Na co gram? Gram na Luciana, okej.
Na Luciana, no, na Luciana grasz.
Tak, na Luciana gram. Mhm.
Na Luciana to.
Ja się zastanawiam, co na... A może Doran Shielda zaczął w Luciana?
Że na Luciana?
Znaczy na Luciana? Spróbuję Doran.
Dobra.
Ringa jeszcze raz. Fajnie się tym Doran Ringiem nawet grał.
No nie, no dawaj ringa, no, ringa, ringa.
Invade?
Inwazja obcych? Ja solo inwazję.
Inwazja, ok. Można, można. Dawaj. Tak trochę dzika ta inwazja widzę. O kurczę.
Jo.
Okej.
Nie zabijemy to F F-a.
F, F, F.
Zabijamy. Uh.
O, oj, oj, oj.
Elegancko. No
Czemu to ja nie
Torebka.
i first bloodzik.
zacząłem?
Pierwsza krew.
Dawaj Dark Seal podjebanie będzie.
No Dark Seala biorę.
O co?
<laughs> Pod wygrywanie. Ja słyszałem tam przejęzyczenie było lekkie.
Też mi się usłyszałem.
Fajny skin do kota. Co jest? <laughs> Biały.
No wiadomo.
No, normalny kolor.
Kota, kota, pota.
Fajny, biały. Też jestem biały taki.
Pod kolor, kurwa.
Płynie Jezus Blue?
Nie.
No ho.
No ho. Pa ile mam A P?
Kiedyś mi pulowałeś.
Pa ile mam A P?
Kiedyś pulowałeś.
Co jest?
Jaki stun.
pięćdziesiąt A P mam.
Ja dziewięć.
Jak ty, Dir, masz czterdzieści A P?
Co?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Fizz visit the psychiatric clinic.
O P.
Okej.
<laughs> To jakby było T P Fizza i grał Fizzem.
Ok. Chciałbym, ale nie, tak szczerze chciałbym do psychiatry pójść, żeby zobaczyć, co powie mi.
To idź. Ogólnie to jest useful mega.
No ja bym chciał, tak żeby dowiedzieć się czegoś nawet. No nie chodzi o to, żeby mi ktoś pomógł albo coś, bo wątpię, że ktoś mi pomoże.
No.
A!
Myślę, że gorsze przypadki są.
Dobra. Worth it. I call it worth it. Trzy creepy za sto H P.
Nawet wiem.
Miewałem gorsze yy, trady.
No tak, jak stary przychodził i dawał trzy liście za nic, nie?
Miewałem jeden creep za całe H P na przykład.
Na przykład.
Nie no, jeden creep na przykład za całe H P bywało też.
Nie, <laughs>
<laughs> Tak Fizzem to jest standard. Ce ceny creepów takie się wahają. Jeden creep, całe H P.
nie, to jest normalka akurat.
No ta, ta. I tutaj w ogóle nie wspomniałem, ale e, przeciwnik to ten e, Showmaker na Lucianie, więc może być lekko ciężko.
No. G dwa Showmaker. Widzieliście, że Rekres w G dwa już?
Tak, już widziałem, no.
No, właśnie. Widziałem.
Ja słyszałem, że Nervarian będzie w T S M.
O, no, mógłby tam trzymać poziom, nie?
Na dżunglera. <laughs> W sumie.
Zaka pikuje. Bierg-, Burger Kingowi na mida podchodzisz.
Czy nie Burger King.
Rzuca z Zilanem. Z Zilanem.
Co ja robię?
Co ja robię tu? Co tutaj robię?
Ja nie mam Ignite'a!
Inting? A nie Inting.
O!
To szkoda. Ale koks. Ju.
Jezu, ale to było tak zintowane, ale wyszło, bo mam damage'a tyle. Ale mam sześćdziesiąt dwa A P teraz po tym killu. Jezusku.
Totalny king.
King Kong?
Ale invade, ale invade. Zabiję czy umrę?
Umrzesz.
Nie.
Po co ja potki już? Ale jestem debilem.
E? E, podchodzisz, smajtujesz grompa i uciekasz.
It's sad playing your main on <laughs> normal games. To nice.
It's not main, it's my O T P.
I'm testing stuff.
Chodźcie to go zabić. Bomby, pyk.
Ja testuję yy, buildy.
Pyk, pyk.
Czemu nie można stestować builda?
Pyk, pyk, pyk.
No ale czeka dziesięć minut na rankeda.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Który...
No albo czekać dwadzieścia minut na rankeda, bo nikt nie gra rankedów teraz.
Czemu ona ucieka?
Lucian schodzi. Zresztą te gry na normalach legit mają poziom rankedów już, <laughs> naprawdę.
Czemu? Nie są normalne przecież.
No co, trzeba jakoś yy, żyć, że tak powiem.
No i stoi tu, ty. Chodź tu, Fizzu, jesteś?
No stoi, stoi. Ta, D C K mam, D C K.
I nie żyje chyba.
Nie no, żyjesz, pa.
Jezuśku. Maryjaja. Masz dzidonga. O.
Pal się.
No i na, na co ci to było?
Pal się, koniu, halo, Karthus, halo. Fun.
Jezus.
Fun napisał chłopak. No co?
Nie mam
Panowie, robię krabika i idę na bocika.
Plus jeden. Idę na topa zabić. Napiszę mu plus jeden.
Jak coś Renekton Flasha ma Ignite'a.
Ja się dobrze, ja się bardzo dobrze bawię. Właśnie Liga Legend polega na tym, żeby się dobrze bawić.
Tak, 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 tak. Tak, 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 to pan tik, tak.
No a czemu Riven?
O, i suicidzik.
Ja wziąłem na ryj.
<laughs> Wziąłeś, wziąłeś. Na buzie.
Co to za dialekt jakiś?
No Slave'a, nie patrz.
Zabrał mi, zabrał mi kill. Dzięki za wave'a. Całego wziąłem.
Proszę.
<laughs> Lucjan jest zdenerwowany na mnie, że gram sobie Fizzem.
Że leciutko, leciutko tak, czy tak mocno, no mocno.
No powinienem grać tutaj, mi się wydaje, Kassadinem pod y, atak speeda samego. To może
Bo krabik good.
Nie ma many.
Lucjan wtedy był zadowolony wtedy z takiego meczu. Co ja mu poradzę?
No ty Lucjanem w Kassadina przegrywałeś zawsze, więc...
No ta, ta. No kontra, no co?
Przegrywałeś w sumie Kassadinem w Corkiego net.
No dokładnie, Nasri. Tak, tak, tam. Potem się obudziłeś.
O.
Fajne sny masz.
Niestety. Mam świadków.
Hmm, chyba koronnych.
Mogę spytać Dawida Dawidsonka Dawidowskiego,
Co ci powiem?
że cię dymał Korkiem w Kassadina.
<laughs> Spoko. Lucjan wyszedł chyba z linii. Ewentualnie może nawet z gry.
Na zakupy myślisz? O, botlane inting, jak nie gankuje, to wiadomo, że inting. Better Jungler wins.
Dobra, co my chcemy zrobić? Harvesterek taką. Pyk, pyk, pyk. Ole lufy będą.
Trzy skroni.
Mm, przy skroni, no. Lufa, lufa, lufa przy skroni. Pół kilo koki.
Hextech Alternate. Nawet nie robię.
dziewięćdziesiąt?
Nawet armora nie robię na niego, tak. Yy...
No, ty to jesteś jednak świr.
Tak to jest whatever. Mam sto czternaście A P.
U, nie ma wizji. Ja, ja mam dziewięćdziesiąt pięć. Też dużo.
Strasznie dużo. <laughs> Jeszcze frizuję linię.
No nie, no Brand jakiś wart.
<laughs> Ja jestem, jestem takim śmie śmieciem, naprawdę.
Idę, idę tutaj. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj!
Katapulta.
Idę. Zabijamy? Pięciu.
Aj. No, nie spodziewałem się piętnastu tutaj.
Idę.
Mój błąd, my błąd, my błąd.
My blood.
Zabij, zabij, zabij. Dobrze, dobrze, Fizzu, nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Nice, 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 nice. Double, penta, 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 penta.
Nice, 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 nice. Kwadra, kwadra.
Penta. Penta, penta.
Kwadra.
Nie mamy, nie mamy, nie mamy.
Nie!
Penta.
Lucjan jest silny. Co ja mogę powiedzieć?
Nie no, strollowałem. Hard, hard troll poszedł, no.
Troszeczkę nas się tutaj średnio zagrałeś, no nie powiem.
Tak. Uniosło mnie fantazja.
Średnie zagranie to było, ale ginie Lucjan na szczęście.
Bo ja wyskakuję, wyskakuję za ścianę od jednego, a potem wskakuję i czterech tam było, nie?
No, no, no. Taka niespodziewajka trochę.
Troszkę, tak, troszkę. S S-a z bota nie było ogólnie, no.
A Dragona zrobisz dzisiaj, czy nie będziesz robił Dragona jednak?
S S-a nie było z bota.
No, z Mida też właśnie.
Też nie było w sumie.
Nie ruszaj. Ja to frizuję, żeby on nie mógł farmić. <laughs>
<laughs>
No co? Fun.
Entertaining.
No. Nie się gra. Lucjanem w Fizza chyba.
Ja se kampię na Brandoka, aż Wardasz czyścić przyjdzie, czyści Warda, nie trafia spelem żadnym. Trafia każdym, ale nie obchodzi mnie to.
<laughs>
Dajwujemy.
To poczekasz chwilę, jak puszczę.
No ta, ta. Harnasia se wypije. O, widzę, że tutaj nie trzeba czekać nawet.
Okej.
Trzy, no osiem?
Jezusie! Chłop, co fleszuje na normalu.
Jak z Drinkera kupi. Ach, jak z Drinker, tak.
No, popłacz się tym Fizzem jeszcze.
<laughs>
Bez flesza M F K.
Okej.
Jak joro, ja cię.
Jezusku. Co to było? Marchewa czy atomowa?
Kalafior.
Czy kalafior? Bez kitu.
O, dzięki.
O, dziękuję bardzo.
Podzielimy się, trzeba się dzielić w życiu.
Dasz mi blue przeciwnika?
Mogę ci Renektona dać, co ty na to?
Nie, nie chcę mi się tam iść. Tyle ci powiem. Sam sobie go weź. No bo idę w sumie, bo widzę, że nie, nie za łatwo to zabijanie go idzie, chociaż?
Nie idzie, nie idzie łatwo.
Nie idzie łatwo?
Łatwo, łatwo, ale mocno wali, mocno wali, powiem ci.
Łatwo poszło. Oj, mocno.
Ale Harvester jest pakowany już.
<laughs> Bezerki Ewelina. <laughs> Dobra, idę stąd.
Gdzie idziesz?
O kurczę, Lucjan.
Nie ma bota ogólnie. O,
Jak to nie? Pa, tu jest fajny taki.
czy chcesz, że kupić Negatron Cloaka?
Dawaj, Riven, wierzę w ciebie.
E, Michaela.
Co?
Troi.
Michaela.
Jo!
A, w sumie.
Majstersztyk. Tego zagrania się nie spodziewali. W gwiazdkach.
Nie wiem, mają nie za dużo punktów zdrowia na bocie.
No ja nie, nie jestem Karthusem niestety.
Tepuję. Tepuję.
Ale mam za to dwieście A P.
Ja mam sto szesnaście.
W dziesiątej minucie.
Co jest lag jakiegoś miałem. Idę bota, idę bota, idę bota, idę bota, idę bota, idę bota.
Ale szczerze, dzisiaj grają całkowicie inni ludzie niż wczoraj. Wczoraj się nie dało grać w LoL'a, a dzisiaj tak pięknie się gra, że... Mm.
Przerywajcie, weź tu wrzuć, weź tu w galax. Oj, nie było tu jednak, tu jest. Nie ma nigdzie, nie ma nigdzie. O, tu jest. Aj, widziała mnie.
<laughs>
Nie da się grać. Może nie widziała. Zobaczymy zaraz.
Może nie widziała.
Może D C K dostała na chwilę.
Lucjan co stoi w miejscu. Ja tu skautuję Ewelinę, gdzie może być. Może ją znajdę.
Ja czekam aż... Ja tu... O, potrzebowałem tego pinka od drugiego właśnie.
Ja idę właśnie już tutaj.
Nie idź tu net.
No idę, idę. O, siema.
Masz A D Galax. No i dychanko tam.
Nie! Nie! No ale wypadł mi!
Ajajaj.
Lucjan mi tu wypadł! Nie spodziewałem się, że przyjdzie za mną szybko.
Wypadł? Pokebola? Oj, oj, oj.
My bad.
Dobra, kurwa, zapominam o W moim.
A!
<laughs> To ja zapomniałem, że berkę trafić.
Co?
Ty, ale ten Lucjan bije dużo.
Uuu.
Nie, to M F K dużo bije.
Jest.
A bo ta M F K ma osiem dwa już. Tego się nie spodziewałem, panowie.
Ty, co on taki tanki?
Kupił Hexdrinkera nas, już mówiłem to minutę temu.
No wiem, ale aż tak tanki? Ja mu nic nie zrobiłem.
Aż tak?
Ty.
Zobacz, co ile Hexdrinker daje. Ty, nie chciałem tego kupować!
Nic mu nie zrobiłem.
Nie, czekaj. To, to, to.
Dobra, no trzeba gry przedłużać, bo znowu F F-a by dali.
Dobra. Ej, ale... <laughs> No tak, bez kitu.
A, to podejdź.
Specjalnie to zrobiłem, żeby dłużej gra trwała.
No, tak.
Ale M F K osiem dwa ma już. Mogliście mi powiedzieć, zanim poszedłem na bota.
No jakbyś trafił coś, to by nie miało znaczenia.
No ja spanikowałem, bo mi Lucian wyskoczył z krzaka. Też byś spanikował.
No, spróbowałeś, a nie spanikowałeś.
Spanikowałem właśnie tutaj. Leciutko. Idę na bota w takim razie, jak ta M F K taka tłusta jest. Ona ma sześćset pięćdziesiąt golda tego. Shutdown.
Mama. Ma, mama.
A Intusem jak coś.
Mam, ale... No to walimy ich, dawaj.
O, lecę tam.
Nie tylko on.
Ale niepotrzebny jestem chyba.
Nie, nie po prostu.
Pff.
Jezu!
No raz puszuję to.
Nie da się zabijać, bo wszyscy giną.
O, zabierz już na E.
No ta, no ja na czwartym poziomie ja już zabijałem jak coś. <laughs> No, straszne bomby.
W końcu można farmić.
No, plus jeden. Wreszcie Fizz nie jest kotletem, tylko teraz jest Devolajem.
No i tu też jest wart. A.
<laughs> Nas ci wyspotowany wszędzie na mapie.
Kaf poszło. Nie chciałem żyć. I oddać tysiąc goldów.
No. Zabijemy ją, Dir.
Dobra. Mam egzosta.
Lecę. Jak erkniesz, to dorzucę. O! No i co jest?
Ohoho! Ale bomby atomowe!
Ale przyjście.
<laughs> Ty, ale wejdź na mnie, Dir. Ile ty mi dajesz A P? O kurde. Ile ty mi A P dajesz? Ja mam...
Ja P nie ma. No ja dużo ci nie da.
Plus pięćdziesiąt A P mi daje, Dir. Ja mam, że...
Ale lufa.
Nie, ja takie lufy mam przy skroni, że to jest... Uf.
Pół kilo koki, ty.
No jest, jest. Chyba z nawet z kilo. Boże. Jak ja Lichbane'a już mam. Dobra. No nie, Transcendence Fizz. Y, Transcend to next elo. Czekaj, wezmę cię, Dir, ze sobą i wezmę sobie armora jeszcze. Chodź.
No ale dzidzia armora bierze.
Chodź, zabierz mnie.
Biorę, biorę. Idziemy na bota. O kurde, galax sobie, sobie ginie na midzie, bo... <laughs> Może jednak z Galaxem iść. Nie wiem w sumie.
Mm.
Pójdę na mida.
Z Yumi lepszy montaż jest.
No jest lepszy montaż, ale galax też by chciał pograć w LoL'a. <laughs>
Nie no, wiem, czy miałbym ich, jak mam trzech na midzie, to nie da się nic zrobić.
No ta, ta. Myślisz, że zabijemy na hitka taką?
No dobra.
Trafił jednym spelem, to to.
Czy ona kupiła... Czekaj, co ona kupiła?
Na Fizzu ty jesteś, czy cię nie ma?
Ej, ale czemu ja jej nie zadałem obrażeń w ogóle? Wytłumacz mi to teraz.
Nie, nie trafiłeś, żeś trafiłeś tylko
Ale, no właśnie, ale to powinno one-shotnąć ją legit. Ja mam Lichbane'a i Night Harvestera. Powinna zostać one-shota, a ona jest...
Zadałeś ci dziewięćset obrażeń, what?
No, nie, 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 coś nie tak jest, czekaj. Ona mi, ona z Eclipse'a chyba miała shielda.
Ta, ta. Nie, nie. Bugowana gra jest.
No z Eclipse'a shielda dostała.
No sto shielda dostałem.
Jaki to jest pies najgorszy, no.
Dawaj.
Go F F.
Ale...
Dobra, dobra, dobra R. Wyjebąk, wyjebąk.
Masz to.
Ale strollowałeś, Fizzu, była R K Yumi na pięciu. Nie no, on jest tak tanki.
Nie, lecz mnie, Dir! No!
Nie miałem E nawet.
No.
Boże, Fizzu, tak trolujesz, masakra.
Dobra, mutant nasri zaraz będzie.
<laughs>
Ant?
Pum.
Mutant, tak.
Mutant.
Czekaj, ja muszę mieć to.
S.
Ale kurde, no. Jakoś tak. Ja muszę sobie obejrzeć na replayu to. Bo naprawdę coś z, z tym, co zrobiłem tam. No daj mi Autosa z Lichbane'em i z Harvesterem. Powinno nie dać.
O, nie zabiłem na, sa na samego auto?
Legit. Legit powinna zginąć na Autosa, no naprawdę.
Useless. No tak.
No misnąłeś Q i tego. I z W tylko dać autosa.
Jak kumisnąłem, co?
Trafiło Q. O.
No to jak kumisuje, no to unlucky w takim razie. Dobra, idziemy Ewelinę zabić.
Idziemy galopówkę przeżycie całe, idziemy na nas, bloki są za małe.
Dobra, na pewno będzie tutaj. O, jest, siema. No i erkuje od razu, chłop i ginie sobie jeszcze, elo. No nie, no co jest?
No,
Ale że wszyscy uciekają, tak? Szkoda, że many jeszcze Dir nie dajesz też w ogóle.
Ale że Nidal useless herosem jest totalnie, nie opłaca się grać Nidalką.
w ogóle, nie?
Broken jest właśnie, jakie masz staty? No sześć trzy, Broken z Idale.
zero siedem Evelyn w sumie. Nie może grać w komputer.
Mm.
Taki broken jestem.
Mm.
Chyba jednak nie będzie dłuższej gry.
<laughs> To nie wiem. Dużo bije.
Alina na mizie chyba.
czterysta A P. Przecież Harvester bije trzysta i Lichbane bije trzysta.
Nie, nie.
To jest sześćset. Ja mogę z kubu zabić tą M F, idziemy. Teraz się uda, teraz się uda. Brrr, brrr. O, tego jeszcze możemy. O, dashnął niestety. Outplay.
Zabiłeś?
Nie, nie zabiłem.
Jesteś, Fizzu? Fizzu? Fizzu?
Ej! Ale to jest insane!
Ja, ja jeszcze ci tureta blokowałem, mordo.
No właśnie! Ona z tego Eclipse'a takiego shielda dostaje.
O, chyba nie, ekran nie jest grzany.
Chyba nie było potrzebne.
You really need a girlfriend, Fizz. O nie. Plus jeden.
Plus jeden. Oj, oj, oj! Poniosła mnie fantazja troszkę.
Uwu. Dobra. Kupujemy Fiendish Codex, bo wiemy, że nie umrzemy już więcej w tej grze. Wiemy to na sto procent i teraz, teraz idziemy po pentę.
Auć, auć, ojć, ojć!
Daleko, a bo on ma to.
Daleko od noszy. Od noszy najdalej, najdalej.
Taba dawno. Nie klikałem taba dawno, a chłop ma dasza.
I ja wiem, czemu tam zginąłem, bo dałem Q W w Luciana, który dasznął.
Chłopaki uderzają.
Który dasznął.
Dobra, nie płacz, nie płacz, Fizzu, będzie dobrze wszystko.
O, łódkę web.
To, to.
No, spoko.
Nie wiem, zrobię tego pierwszego Drake'a, bo już mi się naprawdę coś mi się dzieje.
<laughs> Pod Dragony gramy?
Nie rób Dragona, bo F F-a dadzą.
Nie, no chcę jednego przynajmniej mieć. Jak mi zabierze ten, to... Dobra, jest pierwszy dragon. Ach.
I sobie tego, Mejai'a na Yuumi, bo to strasznie to więcej A P daje.
Chyba nie czekasz na moje blue.
W sumie.
<laughs>
Jak pakuje.
Teraz tego, ogólnie tam Dark na
Jak pakuje!
U, u. Pocony blue buffa robi.
Dziena, dziena, Nasri, co tam? Szybki rajdzik na Blue Buffa.
No, powie właśnie, right na Blue Buffa.
Dobra. Idziemy zabić Branda. Okej, będziesz czyścił wizję. Sneaky.
Sneaky piki.
Siemaneczko!
Ziomeczki.
Kurwa, nie się.
Siu.
A F Fizzu?
Pyk.
Asysty dawaj.
Bum!
S, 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 S.
Elo.
O P, O P, fizz jest. O P, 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 O P.
Jest O P. Oj, surrender.
No i po
A ja na na Coco Jumbo.
Ajajaj. Mam nadzieję, że będzie największy damage.
I na Instagramie A W Boga Nasi będzie dużo followów bardzo.
Tak, że na Instagramie Next Level Fizz też będzie.
Nie, nie ma.
Zobaczmy. Cóż, o, S plus.
O, mam kapsułę, no i to jest reward.
Szóstka z plusem? Szóstka z plusem do tego Fizza? Kozak.